To jest tak zwana moja awaryjna miejscówka. Miejcie taką, jak was warunki zaskoczą. Ja się dzisiaj nie spodziewałem, że będzie ładnie. Według wszystkich prognoz, jednej, którą przeglądałem wczoraj, no to miało być ładnie dopiero jutro. Okazało się, że dzisiaj. No i no co robić? No trzeba drona wziąć i coś nagrać. Nagrywa się, nagrywa.